Hejka, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy takie zdrapki jak Boom 3 siódemki, 500 tysięcy w diamentach, Klub Milionerów, Lucky 3 siódemki, codziennie 1000 i 5 zdrapeczek po 2 złote. Co nam tutaj w sumie daje 23, 46, 70 zł chyba. To co? Lecimy? Lecimy? Lecimy od maluszków, zaczynamy, ok? Bierzemy te, o, może zaczniemy sobie Lucky 3, Lucky nie 3 siódemki, Lucky 1 siódemka. Szukamy 12 i 16, a mamy 28, mamy siódemkę, 25, 24, 23, 11, 22 i 30 w bonusie jest nic, czyli kwiat, a pod siódemką jest 2 złote. Pierwsza zdrapka wygrana. Mamy dwójaczka. Super Wabank. Tutaj to dawno nic nie wygrałam. Ogólnie dawno nic nie wygrałam, ale w tej zdrapce to naprawdę 22, szukamy 30, 28, 19, 11, 29, 17, 23, 20, myślałam, że 30 będzie 27, 21, 26, 15, 13, 25, 24, czyli nic się nie zmieniło. Dalej będę tak mówić, że dawno w tej zdrapce nic nie wygrałam, a w tej nigdy nic nie wygrywam. Szukamy sobie podkowy albo trofeum, a mamy podium, księżyc, okulary, lornetkę, czapkę, portfel, parasol, kapelusz, słońce i kotylion. Nic się nie zmieniło. Szalone 20, tu czasem wygrywam te torty. Szukamy tortu, a mamy kwiatuszek, skrzynię, banknoty, auto, monety, bank, czapka i prezent. Prezent to nie tutaj. Niestety teraz nie ma nic. I ostatnia zdrapka za 2 złote, biedronkowa. Szukamy 13 i 23, a mamy 30, 29, 16, 24, obok 11, 12, też obok 18 i 28 nie ma, a w bonusie też nic nie ma. 5 zdrapek, jedna wygrana na razie. Mam nadzieję, że to nie jest ogólny trend. No to co? Co? Lecimy jak, z czym? 500 tysięcy w diamentach, może tak być? Ok, no to zaczynamy. Czego my szukamy? Szukamy 36, 31, 32, 19 i 7. Dobra. A co my tu mamy? Mamy tak, 25, nie mamy takiej liczby, 18 obok, 24 nie ma, 27 nie ma, 34 też nie ma, 33 obok, 28, 1, 30 i 35 też obok, 12, 8, no jasne, 21, 23, 14. Nic nie ma, no ostatnia szansa w tej zdrapce. To ostatni rząd, 3, 9, nie jest 19, 5, 26 i 39. Zdrapka jest pusta. Pustak, pustak z tej zdrapki. Widzę, że trzymam dalej fason, no. Codziennie 1000 może, co? Dobra. No to lecimy. Czego my szukamy? Szukamy 36, 21, 30, tu ładnie odsłonię. 4 i 1. A co mamy? Mamy 3, 28, 31, obok no 9, 35, 23, 22, 19, 37, 18. No, moja passa chyba trwa. <clears throat> 365 dni. 2, 44, 11 i 5. Nuda, nuda, obok znowu. <laughs> Ja cię. 46, 38, 34, nie, jest 36, jest 30, 40, nie, i 13. Pusto. Znowu pusto. Tak, sprawdzimy to. Gdzie to się sprawdza? Su, no pusto. Nie, no, <laughs> nie, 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 dobra. Bum, 3 siódemki, szukamy siódemki. Jak ja tutaj nic nie wygram, to ja w ogóle nic nie będę drapać już chyba. Nie pójdę dzisiaj wymienić zdrapek. Szukamy siódemki. A mamy monety, pik, koronę. Korona time, cytryna, wiśnie, jabłko. Gra trzecia, pierścionek, korona, ananas, sztabka złota i worek pieniędzy.
Gwiazdka, nie, tak, gwiazdka, dzwonek i pik. Gra szósta, koniczynka, dzwon i pomarańcze. Gra siódma, ananas, banknot i dzwonek. No to co, przechodzimy na drugą stronę. Szukamy siódemki, przypominam. Banan, winogron, pomarańcza, złoto, winogrono, <laughs> pierścionek. A, ja cię. A jak wygram tylko 2 złote? Też nie mamy siódemki. Dawać mi to, już mi się nie chce z tym. Już tak ile będzie trwał ten odcinek. No i ostatnia, gra 14. Garnek, podkowa i safe. No pięknie, pięknie. Zostały dwie zdrapki, kochani. Ile ja wydam? 70? 20, 30, 40, 50, 60, 70 zł. O Jezu, coś mi się przykleiło, sorry. No, laki 3 siódemki, no. Lecimy. Szukamy 41, 19, 15, 27, 38. A mamy już tak 13, 9, 4, 18 i 26. Pierwszy rządek jest pusty. 16, 46. Czy ja mam przestać drapać? 49, 43, 33. I tak, zmieniłam kolektur. I co z tego? 39, obok 22, 11, 37, obok 3. Ostatni rządek. 36, 24, 42, 14 i ostatnia 21, a w bonusie truskawka. <laughs> Tyle zdrapek. Dobra, Klub Milionerów. Oj, ja cię. No dobra, Klub Milionerów. Szukamy 29, 18, 33, 44, 25 i 11.
29, 18, 33, 44, 25, 11. To jest ostatnia szansa, ostatnia zdrapka, żebym na 70 zł mogła mieć coś więcej niż 2 zł z Lucky 7. Taka jest prawda. Mamy. Ojejku. Już widzę, że 12, ale tego nie mamy. 26 obok. 45 obok. 15. 46. 1, 9, 38, 19, 10, 30, 27, no jednak straciłam już nadzieję, 42, 47, 35, 43 obok, 34 jest? Nie, jest 44, 23, 8, 2, 22, 36, 14, 41 i 13. Także tak, kochani. Robimy podsumowanie. Na 70 zł wygrała jedna zdrapka za 2 zł. Można mieć powód, żeby przestać drapać. Tak czy siak, dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia, pewnie niedzieli. Nagrywam w sobotę, to będzie w niedzielę. Także no, lepszego dnia życzę Wam i sobie. Buźka, pa.